Kilka dni temu pojawił się nowy raport Christiana z kanału dotyczący dalszych niedoborów żywności.
IceAgeFarmer.
Postarałem się więc go szybko streścić. Dotarło do mnie, że te raporty pomogły w przeszłości przynajmniej paru osobom, na przykład zakupić wcześniej taniej nawozy. Nowi widzowie może powinni wiedzieć, że cytowany tutaj Christian namawia generalnie do dążenia do samowystarczalności żywieniowej przez zakładanie ogródków warzywnych i już od ładnych paru lat twierdzi, że grozi nam kryzys żywnościowy i wygląda mu na to, że rządy celowo starają się do tego doprowadzić. Jedynie Chiny zwiększyły swoje zapasy, skupując wcześniej produkty rolne, między innymi, co dziwne, od USA. Jako disclaimer, cały czas nie wiem, co to znaczy, ostrzegam, że źródła, które podaje Christian, są wprawdzie rzetelne, ale skupienie się na jednym temacie i wybranie tematycznie podobnych źródeł może wyolbrzymiać problem i tworzyć panikę. Dla uspokojenia dodam, że jest to już piąty film o niedoborach żywnościowych na tym kanale i jak na razie żadna panika nie wybuchła.
My friends, welcome. There's so much going on with respect to the controlled demolition of our food that I scarcely know where to begin the report.
Tyle się dzieje w związku z kontrolowanym wyburzaniem naszych zapasów żywności, że nie wiem, od czego zacząć ten raport, mówi Christian na początku.
In fact, I just realized today that itself, which is the most important thing, that when we step back, we look at the things that they don't talk about.
Gdyby obserwowali nas teraz kosmici, żartuję prawie przez łzy, to drapaliby się po głowie i pytaliby, co oni robią, przecież oni się całkowicie poddają. Likwidują produkcję własnej żywności.
That if we pretend we were some alien entity in faraway space watching humanity, we would be scratching our heads and asking ourselves right now, and rightly so, understandably so, they're just stopping their food production.
Wygląda na to, że ludzkość całkowicie porzuciła wszelką nadzieję na kontynuację jako gatunek. Po prostu wstrzymuje produkcję żywności. W wielu obszarach w ogóle się już nie zasiewa i nie sadzi, albo przechodzi się na inne użytkowanie.
They're not planting their crops in many cases, or they're changing to different things at the last second.
Do ostatniej chwili uprawy nie są nawożone.
They're not fertilizing the crops they even have.
To jest artykuł z Walii Online.
The greenhouses that they spent tons of money and years building are empty now because of some economics reasons.
Minister powiedział, że brytyjskich rolników nie stać na sadzenie roślin w przyszłym sezonie z powodu rosnących kosztów paliwa i nawozów.
Give good reasons for these things, but
W tym artykule z agencji Reutersa czytamy, że coraz więcej kosztownych szklarni w Wielkiej Brytanii stoi pustych. W tym raporcie mowa będzie o masowych utylizacjach świń z powodu japońskiego zapalenia mózgu, o likwidacji farm rybnych z powodu zakażeń bakteryjnych.
reasons for it. Killing off their pigs because of Japanese encephalitis. Killing off their fish because of bacterial outbreaks. The fish California's not even bothered to stock lakes and rivers this They're just giving Texas is killing off their deer.
W Kalifornii przestano patrolować jeziora i rzeki w tym roku. W Teksasie i innych miejscach zabija się jelenie hodowlane.
Other places too, killing off their
Nową przyczyną jest
Chronic wasting disease.
deer because of chronic wasting disease.
przewlekła choroba wyniszczająca. W Irlandii Północnej zabija się owce z powodu emisji, czyli co jest nie tak z ludzkością.
Northern Ireland killing off their sheep because of cow farts. CO2.
Z powodu ptasiej grypy zabija się setki milionów kurczaków w USA.
Off hundreds of millions of chickens and sheep farms out as well.
Coraz więcej się o tym mówi.
Because of bird flu. Not only that, they're immediately firing all over the world hundreds of workers This is an example I look at today, where a single PCR test, one PCR test, immediately they turned around management and killed off.
Mowa jest też o fali zwolnień w przemyśle spożywczym. Ten artykuł z Guardiana pokazuje przykład, gdzie w jednej z fabryk drobiu w Stanach wyłącznie na podstawie jednego jedynego testu zabito miliony kurczaków i zwolniono prawie wszystkich pracowników.
Millions of birds having fires, hundreds of others have been.
Christian zwraca uwagę na to, że nie ma żadnego planu, aby przywrócić te zasoby drobiu, mimo iż firma niedawno wiele zainwestowała.
There's no plan to restart that crafty operation. And they've been investing money in eggs to raise eggs and all this stuff, but they got to the time to turn off animal agriculture at this point.
Mówi, że musiał nadejść prikaz. Czas powyłączać hodowlę. Zwierzęta są zbyt brudne i zbyt niebezpieczne, aby to kontynuować.
Animals are dirty and dangerous. It is true that there have been hundreds of fires at these food processing plants, but it's a conspiracy theory.
Dalej Christian nawiązuje do swojego filmu z 25 kwietnia, który pominąłem. Była w nim mowa o tajemniczych pożarach zakładów związanych z produkcją żywności w USA i w Europie.
And it did happen, but it's a conspiracy theory. Clearly, over the course of darkened past, the Ice Age farmer food supply,
Twierdzi on, że nie ma opcji, aby było to przypadkowe. Zrobił nawet mapkę, która pokazuje wszystkie incydenty w łańcuchu dostaw żywności. W Stanach Zjednoczonych nawet jakieś dwa samoloty spadły na zakłady.
the food processing plants are off conspiracy theories. Tons of different headlines coming from different outlets about this food supply spontaneous combustion fire.
Trzeba wziąć poprawkę na to, że Christian, z tego co rozumiem, prowadzi tą mapkę już od 2 lat, a na tak długiej przestrzeni czasowej ta nieprzypadkowość wygląda znacznie słabiej.
There's all this, I guess, conspiracy theories. The fires did happen, though. And another article, in fact, this is another key mentioned before, when you see hundreds of articles coming out from mainstream media is even writing cover stories now, saying it is true that there have been hundreds of
Według niego mainstreamowe media publikują teraz nawet przykrywkowe artykuły mówiące, że do pożarów wprawdzie dochodzi dosyć często, jednak związek pomiędzy nimi nazywany jest teoriami spiskowymi nowej marki. Cytat z jednego z artykułów, dwukropek. Przedsiębiorstwo pakowania sałaty w Salinas w Kalifornii zostało zniszczone przez potężny ogień w tym samym momencie, w którym zakład przetwórstwa cebuli w Teksasie stanął w płomieniach. Samoloty spadły w serca zakładów przetwórstwa warzyw w Georgii i w Idaho. Magazyn, w którym było 25 ton żywności, spłonął, podobnie jak młyn do produkcji paszy, zakład przetwórstwa błonnika i zakład pakowania mięsa. Do artykułu dołączona jest nawet mapka Christiana. Artykułów o bardzo podobnej treści pojawiło się w jeden dzień, w zaledwie kilka godzin mnóstwo, jakby była to zorganizowana akcja, mówi. Ten artykuł z jakiegoś Daily Beast zatytułowany jest na przykład Nowa teoria spiskowa prawicowców, samoloty kamikadze i pożary żywności.
theories. Mother is to blame for it specifically now.
Dodatkowo okazuje się, że gdy ludzie chcą wkleić film Christiana na Facebooku, Facebook informuje ich, iż wierzy, tak jest napisane.
Where is Russian misinformation? I'm told that if you try and post my videos to Facebook now, you get this warning that Ice Age Farmer is
Facebook believes.
Facebook wierzy, że autor jest częściowo albo całkowicie pod kontrolą edytorialną rosyjskiego rządu.
partially under the control of the Russian government. Fascinating. I'm waiting for my Now this should just be funny to me.
Możemy chyba z dumą powiedzieć, że Mark Zuckerberg wzoruje się na typowym polskim hejterze. Z drugiej strony, gdy się człowiek nad tym na poważnie zastanowi, to chyba można powiedzieć, że pan Mark Zuckerberg i jego firma uderzyły tą wzorcową, goebbelsowską metodą naprawdę w najgłębsze moralne dno. Więc ostrzegam, według Facebooka ostrzeganie ludzi przed możliwością nadejścia niedoborów żywności jest najwyraźniej w interesie Putina i jest ruską propagandą.
The U.S. government just tweeted their board of disinformation. What that means is that anyone who's deviating from their establishment narrative in any way, even if you're just telling people to grow food like I'm doing, you can now expect to be labeled Russian disinformation and some In times of engineered food shortages, gardening itself becomes an act of rebellion.
Żyjemy w czasach, w których zachęcanie ludzi do uprawiania ogrodnictwa stało się aktem rebelii. W poprzednim filmie Christian pokazywał też artykuł rozgłośni ABC, że FBI ostrzega przed hakerami, którzy podobno wzięli na celownik farmerów. Przypomnę, że nasz Klaus Schwanz przepowiada, iż cyberprzestępczość będzie jednym z największych problemów w przyszłości.
Trzecim największym zmartwieniem dla ankietowanych firm jest wzrost liczby cyberataków.
Według FBI farmy to lukratywne cele. Agencja stwierdziła, że cyberprzestępcy mogą być bardziej skłonni do ścigania rolników podczas sezonów sadzenia i żniw. Ubiegłej jesieni celem było 6 firm zbożowych, a 2 inne zostały już zaatakowane w tym roku, podały władze. Ja osobiście liczę raczej na to, że hakerzy będą naszą ostatnią nadzieją, a nie zagrożeniem. Szczerze, tego łysego postrzegam jako znacznie większe zagrożenie, chociaż czasem się zastanawiam, czy to nie są w ogóle jakieś jaja. Pamiętajmy, że to hakerzy pierwsi ujawnili ściemę z klimatem, słynna Climate Gate. Sławne papierowe afery, np. Panama Papers, zawsze uderzały w elity, oligarchów i takich tam. Raczej nigdy w zwykłych, uczciwych ludzi. Zatoka Piratów czy WikiLeaks też działają dzięki hakerom. To jest tabelka, którą opublikowała na Twitterze pani Naomi Blom, starszy doradca do spraw rynków Total Farm.
Asking, why are they getting what's happening? When you look at the ending stocks, according to the USDA's latest numbers, the U.S.
Pisze ona, że już od miesięcy wskazuje 9 różnych rodzajów nasion, których zapasy z końcem roku 2021 były wyjątkowo szczupłe.
across asking, why are they getting what's happening? When you look at the ending stocks, according to the USDA's latest numbers, the U.S.
Widzimy, że niektórych nasion jest ilościowo mniej niż połowa tego, co było we wcześniejszych latach.
across 9 different staple commodities, corn, soybeans, oats, cotton, millet, sorghum, barley, all at relatively low levels.
Są wśród nich dwa rodzaje pszenicy, kukurydza, soja, jęczmień, owies, sorgo, bawełna i rzepak. Co to jest sorgo? Pochodzące z Afryki tak zwane bezglutenowe zboże wykorzystuje się najczęściej do produkcji mąki, chleba, makaronów, a nawet syropów.
And I see the breakdown here, wheat and sorghum. Okay, where are we now? Supply chain challenges, fertilizer shortages, input shortages, glyphosate, having force majeure declared on it, car shortages, cold rainy spring,
Z tej mapki tutaj wynika, że Amerykanie obsiali dotąd tylko 14% swoich upraw. Według Christiana są więc bardzo opóźnieni, chociaż zdarzało się to i wcześniej.
planting in many cases, really progress means all understated problem says things are planting and less than ideal conditions, and that impact yield potential.
Samo to nie jest jeszcze gwoździem do trumny. Mamy problemy z łańcuchami dostaw, mamy niedobory nawozów, niedobory innych surowców. Producenci glifosatu ogłosili działanie siły wyższej, niedobory części zamiennych, zimną i deszczową wiosnę, co oznacza, że wciąż nie wyjechaliśmy na pola, mówi Christian, ostrzegając jednocześnie, że jest to dopiero rozgrzewka przed tym kryzysem, który nas czeka.
In other words, we're not going to get back to our first And that is really the problem here, is that all the run up in food prices and problems that we're having already for it's just the bare the media about using food as a weapon of war on Russia.
Dlatego media nadają to wszystko o użyciu żywności przez Rosję jako broni, mówi.
That's why Chancellor Scholz in Germany just got up and said we're going to have a global hunger crisis, saying the same thing that Trudeau and Biden also said.
Dlatego kanclerz Scholz w Niemczech niedawno wstał i powiedział, że czeka nas globalny kryzys żywieniowy z powodu Ukrainy.
Podobnie jak wcześniej oznajmili to już Trudeau z Kanady i Biden z USA. Nawet szefowie wielkich korporacji spożywczych zabierają głos. To na przykład prezydent Goya Foods, przychód 1,5 miliarda dolarów. Mówi tu w programie, że znajdujemy się u szczytu zagrożenia kryzysem żywieniowym. Teraz to oni wypełniają ten karmiczny obowiązek mówienia ludziom, co nadchodzi. Christian nawiązuje tutaj do słynnego eventu Food sprzed 6 lat, w którym symulowano nadejście takiego kryzysu.
Food Chain Reaction Game.
A global food security game.
W tym filmie o tym opowiadałem. W tym fragmencie filmu mowa jest o tym, że zarząd stanu Teksas stara się zlikwidować hodowlę jeleni. Pretekstem jest
Chronic wasting disease.
przewlekła choroba wyniszczająca. Żeby nie wzbudzać niepotrzebnej paniki, nazywana również
Zombie deer disease.
Mogę splajtować, ale nie będę zabijał moich jeleni, mówi hodowca. CWD jest prawdziwą chorobą, mówi ten młody człowiek. Na co farmer, że to choroba polityczna. W marcu otrzymał on pismo od
Texas Parks and Wildlife,
w którym żądają oni eutanazji hodowanych jeleni. Używają tego, aby odebrać hodowcom biznes. To moja opinia, mówi farmer. 497 jeleni żyje na jego posesji. To złamie jej serce zabić te wszystkie jelenie.
We've offered several alternative management options that would not include complete depopulation.
Zaoferowaliśmy wiele alternatywnych opcji zarządzania, cokolwiek to znaczy, które nie wymagają całkowitej depopulacji, mówi ten młody człowiek. Ich plany dla stada były absurdalne.
Their herd plans are just ridiculous. I won't sign a herd plan the way they're written.
Nie podpiszę planów stada w takiej formie, jak zostały napisane. Myślę, że kocham moje jelenie tak, jak kocham moją rodzinę prawie.
I love deer like I love my family now. Bit Hunt County. I hadn't shed a tear yet.
Nie uroniłem jeszcze łzy.
I'm doing all my anger trying to stop them.
Wyładowywuję cały mój gniew, próbując ich powstrzymać. Ten dżentelmen posiada 1500 akrów prywatnej ziemi, a teraz stan Teksas chce przyjść i pozabijać jego jelenie.
Privately owned land, and yet the state of Texas wants to come in and kill his deer. It seems like that's
Wygląda na to, że chcą to zrobić wszędzie, mówi Christian.
to test animals and then kill them.
Testować, a potem utylizować.
Glad the state is not my doctor.
Jestem szczęśliwy, że państwo nie jest moim lekarzem, żartuje.
So I found a gentleman said beyond this post-communicable disease that they're using to put chronic wasting disease trying to affect all hunting
Dodaje jednak, że ta nowa choroba nie dotyczy tylko jeleni, ale całego myślistwa. Tu widzimy artykuł z hrabstwa Hardin w Tennessee, który mówi, że teraz, jeśli chodzisz na polowanie i coś upolujesz, to musisz zwierzynę poddać testowi na tą nową przypadłość.
says, oh, we've detected chronic wasting disease in wild deer.
Tu Christian znowu spiskuje, twierdząc, że wszystkie te wydarzenia same dla siebie mogą wydawać się sensowne, jednak połączone w całość ukazują, że musi się za tym kryć misterny plan, nie może to według niego być przypadkowe.
Now, if you go hunting, you need to get your deer and that is accompanied by new map of chronic wasting disease dangers restrictions on where you can take your deer. Absolutely.
Okazuje się, że nie dotyczy to tylko zwierzyny łownej, ale również ryb.
What's going on right now.
W Kalifornii doszło do wybuchu zakażenia bakterią Lactococcus, co spowodowało utylizację 600 tysięcy ryb.
It's not just hunting, it's fishing too. In California, they've detected new outbreaks of lactococcus, prompting them to kill over 600,000 fish.
Zarazki mogą być podobno przenoszone, według twórców, przez dzikie ptaki wędrujące.
2 million fish last year. So we're doing better, but coast also extremely closed down on the East Coast.
Również ryby ze wschodniego wybrzeża nie mają szczęścia. To jest artykuł o tym, jak Kanada usiłowała zlikwidować swoje hodowle łososia.
There's an article, all the links are going to be below. This is an article about how Canada had plans to shut down its salmon farm, although that is being back in court.
Została jednak na razie odparta w sądzie. Rząd podejmuje jednak więcej działań, aby osiągnąć sukces.
But there are still case that the whole season for fish, and then you just stop fishing for years.
Tu widzimy artykuł o planowanym zakazie rybołówstwa, aby odbudować rzekomo populację ryb. Christian w mojej opinii celnie zauważa, że biorąc pod uwagę fakt, iż premier Kanady niedawno ogłaszał jeszcze zagrożenie głodem, a w tym samym czasie zakazuje połowu ryb, wydaje mi się, że nawet sceptyczni ludzie przynajmniej podrapią się po głowie.
I definitely price really talking about eating is less audacious than the fishery can't make up kind of <laughs> Many more here. We'll have to talk about it.
Ale tego jest więcej, mówi Christian. To, o czym jest ten artykuł, zyskało wiele uwagi opinii publicznej na skutek potwornego sposobu, w jaki ptaki były utylizowane.
Now, I mentioned this one already. This got a lot of press because of the disgusting way in which the birds were killed.
Podobno poprzez wyłączenie wentylacji, ale Christian nie chce o tym mówić.
The ventilation shutdown. We want to talk about that. What I want to focus on is the fact that as soon as, here, as soon as they detected a single case of bird flu, this large billionaire-owned chicken facility turned around and killed 5.3 million hens, and then within the hour after that was done, turned around and fired off over from the bird scare
W ciągu nocy, czytamy w artykule, zakłady rozpoczęły utylizację 5,3 milionów kurczaków po tym, jak wykryto jeden jedyny przypadek ptasiej grypy. Po zakończeniu akcji zwolniono 300 pracowników. Wielu pracowało tam od lat. Aby otrzymać wypłaty, zostali zmuszeni do podpisania klauzuli poufności. Tutaj widzimy artykuł, według którego w Colorado rozpoznano pierwszą osobę, która zaraziła się ptasią grypą.
transmission due to they use all that is So we'll keep an eye on that.
Ale porozmawiajmy o zapasach nasion.
Let's look at planting is, because as many as our stocks of grains are low, the rest of the world is having bad seasons.
Magazyny nasion w Stanach są niepełne, reszta świata też ma ciężki sezon.
China's season.
Chiny mają podobno jeden z najgorszych sezonów w ogóle.
Ukraine, Black Sea is completely offline.
Ukraina i Morze Czarne są offline.
South America is writing down their yield.
Ameryka Południowa spisała swoje plony na straty i teraz wszystkie oczy zwrócone są na USA.
So all eyes were on America. Now we're at the cold, wet spring, farmers aren't able to get to the fields.
A w USA nastała zimna, mokra wiosna.
Top straight up
Farmerzy nie mogą wyjechać na pola, a to tylko szczyt góry lodowej z braku nawozów, części zamiennych itd.
other inputs being unavailable. You see this map indicating planting farmers are way behind the line.
Tu widzicie na przykład farmera, który pokazuje mapkę pogodową, pisząc, iż z powodu deszczu nadal nie może wyjechać na pole.
Doom and gloom, look at this one data point, you're going to freak out and going, could be bad for that, but weren't for all these
Hashtag
No Plant 22.
other things that can't get inputs and fertilizers for our crop.
Nebraska jest podobno cała pod wodą. Nie ma siewów w tym tygodniu.
So again, farmers on those falling further into conditions.
Tu widzimy wykres pokazujący kondycję, czyli chyba jakość zimowej pszenicy.
It was the worst in 10 years. Now it's the worst 9 worst potatoes, worst wheat quality.
Nie znam się na tym, ale według Christiana kondycja pszenicy jest najgorsza od 1989 roku. Najniższa jakość zboża, mówi. Taki stan rzeczy nie zmotywował rządu amerykańskiego do wyjęcia dodatkowych pól spod
Put more acres into putting more acres into conservation.
Reservation.
statusu rezerwatu.
That request was denied by the Canada went a step further and said we need to stop farming grain because they're a major source of carbon emissions.
Kanada idzie krok dalej, mówiąc, musimy zatrzymać hodowlę zbóż w ogóle, bo są one głównym źródłem szkodliwych emisji. Podobnie Irlandia pozbywa się owiec.
Ireland making that trade-off, saying we need to get rid of sheep because they have too many cow farts.
Puszczają zbyt wiele krowich bąków i z tego powodu trzeba wybić miliony owiec, aby osiągnąć klimatyczne cele ONZ.
Get rid of a million sheep 2 years here.
Ponieważ to pomaga ratować planetę. Czuję się dobrze.
Ale najbardziej rażącym przykładem nowego ustawodawstwa i złych decyzji politycznych dotyczących zaopatrzenia w żywność, z jakim spotkał się Christian w ciągu ostatnich 6 godzin, był ten z Wiktorii w Australii, gdzie mówi się o poprawkach do ustawodawstwa rolnego.
Egregious new legislation and bad policy decisions about food supply that I've come across in the last 6 hours was this one from Victoria, Australia, where they're talking about amendments to agricultural legislation.
Projekt ustawy dotyczy kilku aspektów tego, w jaki sposób przejmują coraz więcej kontroli nad produkcją żywności.
And the bill goes into quite a few aspects of how they are taking more control of production.
Mogą wchodzić na farmy bez okazywania identyfikatora.
They can walk onto farms without presenting ID.
Jeśli udzielisz im błędnych odpowiedzi, zostaniesz ukarany grzywną w wysokości 1800 dolarów zamiast 10.
If you give them the wrong answers, you're going to be fined $1,800 instead of $20. They're going to call it misleading information.
I teraz będą nazywać to informacjami wprowadzającymi w błąd.
So all of a sudden, there's the farm police here demand accurate answers.
Nagle więc pojawiła się policja rolnicza, domaga się dokładnych zeznań, nie potrzebuje już zgody właściciela gruntu, aby pobrać próbki upraw lub zwierząt gospodarskich.
They no longer even need landowner's consent before taking samples of your crops or your livestock. They take your animals whip on really aggressively taking control.
Mogą po prostu przyjechać, zabić twoje zwierzęta, a ty nic nie możesz zrobić, mówi Christian.
This, again, like I said, there's so much to cover right now.
Naprawdę agresywnie przejmują kontrolę, tak jak powiedziałem.
This is a video all to itself. The fact that that and lit hundreds Google search right now for food plant fires, and instead of seeing all the fires now, you'll see the hundreds of articles saying, look, nothing to see here.
Jest teraz tak wiele do omówienia, to samo dotyczy tej serii wydarzeń. Christian mówi, że teraz możesz sobie googlować pożary zakładów spożywczych i zamiast ujrzeć teraz te wszystkie pożary, zobaczysz setki artykułów mówiących: nie szukaj, tu nie ma nic do zobaczenia.
Say there's no truth
Tutaj widzimy artykuł, czyli Narodowego Stowarzyszenia Ochrony Przeciwpożarowej USA, który dosłownie mówi:
NFPA. Nothing to see here.
tu nie ma nic do zobaczenia. Cytat. Eksperci twierdzą, że w plotkach nie ma prawdy.
to rumors. Ah,
Ach, czuję się o wiele lepiej. Nie ma prawdy w tych filmach z plotkami.
no truth to rumors.
Cytat z artykułu.
Videos, quote, no, people are not setting food processing plants on, and they publish it from hundreds of news outlets on the same day within hours.
Nikt nie podpala zakładów przetwórstwa spożywczego. Zaprzeczenia używają bezczelnie jako artykułu i publikują tą samą treść z dziesiątek albo setek różnych outletów informacyjnych w ciągu zaledwie kilku godzin.
You know they're talking about denial. It's amazing. It's informative.
Tymczasem w ciągu ostatnich 24 godzin doszły nowe pożary.
There. And that goes out even further, more fires.
Dziś rano był jeden we Fresno w Kalifornii, a drugi w piekarni w Wielkiej Brytanii.
In the last 24 hours, morning, one in California, another.
Nazywaj to teorią spiskową albo nie, pożary zakładów przetwórstwa spożywczego powodują zmniejszenie zasobów, opóźnienia w dostawach i zwolnienia pracowników.
Call it a conspiracy theory or not, doesn't matter. These fires processing plants lots of it means reduced capacity, delays like had fired 30 people.
Tu widzimy artykuł, że przetwórca musiał zwolnić 230 osób, podobnie jak na wspomnianych wcześniej kurzych fermach. Od siebie dodam, że myślałem, iż informacje będą bardziej przerażające.
Chicken farm. Doesn't matter the doing it why you want.
Może nie będzie aż tak źle. To na razie tyle, daj łapkę w górę, subskrybuj i do zoo.